Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Po pierwsze przepraszam za słabą jakość techniczną tego programu, ale nagrywam go na Mazurach i nie mam tutaj już internetu. <laughs> Muszę te programy wrzucać w mieście, gdzieś w hotelu czy w restauracji, gdzie nie mogę siedzieć godzinami. Chciałem dzisiaj mówić o Powstaniu Warszawskim, o tym, czy jest wzorem, czy powinniśmy o nim pamiętać również dlatego, żeby w pewnym momencie móc doprowadzić do wybuchu kolejnego powstania w obronie Polski, w obronie niepodległości. Zawsze przeżywam rocznicę Powstania Warszawskiego. Przeżywam, bo się na nim wychowałem, bo pochodzę z rodziny od strony matki, licznej rodziny, która spędziła czas powstania w Warszawie. Moja mama miała legitymację AK, co było wtedy ważne, bo ci z legitymacją trafiali do obozów jenieckich, a ci bez legitymacji często do obozów koncentracyjnych. Mama zrezygnowała z tej legitymacji, zniszczyła ją, bo chciała razem z rodziną opuszczać Warszawę. I wychowałem się nie tylko przez wspomnienia rodzinne, nie tylko przez to, że urodziłem się w Warszawie i wciąż natrafiałem na te miejsca powstańcze i słuchałem na przykład kazań prymasa Tysiąclecia na temat powstania, było ich sporo, ale też już w podstawówce czytałem wiele wspomnień z powstania, wiele opracowań dotyczących powstania. Ale boli mnie od wielu lat to, że z okazji rocznicy powstania różne osoby z prawej strony, z katolickiej strony podważają sens powstania, a podważając sens powstania pośrednio godzą w tych bohaterów, w tych, którzy heroicznie walczyli w powstaniu, walczyli za Polskę. I dzisiaj odwołam się do jednego z takich tekstów, który, nieważne kto jest jego autorem, ważne jest to, co w tym tekście jest. I krótki tekst, przeczytam pierwsze zdanie. Powstanie warszawskie po czasy niechaj będzie punktem odniesienia, ale nie wzorcem. To nie jest wzór do naśladowania, tworzenie sytuacji, w których cywile tysiącami, dziesiątkami tysięcy, łącznie przecież mowa o setkach, będą padać ofiarą ludobójstwa jak na warszawskiej Woli. I tu się nie zgadzam z tym zdaniem, bo z tego zdania by wynikało, że To ludobójstwo w trakcie powstania było efektem powstania i tylko efektem powstania i że gdyby nie było powstania, nie byłoby tego ludobójstwa. Hitler, Niemcy zawsze planowali, mieli taki plan, żeby zniszczyć Warszawę i wymordować wszystkich warszawiaków. I pytanie, czy gdyby nie było powstania, to by nie zrealizowali tego planu. Ja bym tutaj się powołał na Heinricha Himmlera, który wspominał, że na wieść o wybuchu powstania, przepraszam, wiatr, że na wieść o wybuchu powstania udał się natychmiast do Hitlera, któremu oświadczył: Mój Führerze, pora jest dla nas niezbyt pomyślna. Z punktu widzenia historycznego jest jednak błogosławieństwem, że Polacy to robią. Znaczy chodzi o powstanie. Po 5-6 tygodniach wybrniemy z tego. A potem Warszawa stolica, głowa, inteligencja tego byłego 16-17 milionowego narodu Polaków będzie zniszczona. Tego narodu, który od 700 lat blokuje nam wschód i od czasu pierwszej bitwy pod Tannenbergiem leży nam w drodze. A wówczas historycznie polski problem nie będzie już wielkim problemem dla naszych dzieci i dla wszystkich, którzy po nas przyjdą. Ba, nawet już dla nas. No i Hitler wierzył, że poprzez zniszczenie polskiej stolicy zabezpieczy rasową przyszłość Niemiec. Oczywiście rozważając historię, nie należy gdybać, ale tutaj to gdybanie może nam się przydać, że gdyby powstanie nie wybuchło, Rosjanie dalej staliby, czy Rosjanie dalej staliby na linii Wisły, czy Niemcy nie, i tak, i tak nie zniszczyliby Warszawy, nie wymordowali, nie starali się wymordować jej mieszkańców. To było w planach, to było w planach. I teraz tak. Chciałbym jeszcze odwołać się do Marii Kominek, świętej pamięci Marii Kominek, wielkiej katoliczki i Polki, wcześniej Bułgarki i prawosławnej. I ja z nią przeprowadziłem taki wywiad, który później był fragmentem, znaczy wszedł w książkę jej autorstwa. I ona tam zadaje jej pytanie, jak to się stało, że została Polką. I ona mówi tak: znalazłam się w Warszawie. Warszawa wtedy, 30 lat temu, ona te słowa pisze w 2010, była troszkę inna. Nie wiem, czy to, co teraz powiem, będzie jasne dla tych, którzy nie znają dawnej Warszawy. Ale wtedy to ja widziałam Warszawę, w której każdy dosłownie kamień przemawiał do mnie krwią bohaterów. To nie szkodzi, że było to miasto rządzone przez tych, co uważali bohaterów Powstania Warszawskiego za wrogów narodu. Warszawę odkrywałam, chodząc po jej ulicach i oglądając je przez pryzmat powstania. O Powstaniu Warszawskim też musiałam się wszystkiego sama dowiedzieć. W żadnej szkole mnie tego nie uczono. Sama odkrywałam w trudno dostępnych źródłach i we wspomnieniach ludzi starszych bohaterstwo powstańców. Dwóch stryjków mojego męża zginęło w powstaniu. Ich matka opowiadała mi, jak jeden padł na jej oczach. Pokazywała mi podwórko, na którym w pośpiechu go pochowałem. Opowiadała, jak przeprowadzała ekshumację, by pochować go po wojnie w grobie rodzinnym i jak w ruinach na Powiślu znalazła zwłoki swojego drugiego syna. Miała nadzieję, że znalazła właśnie jego ciało. W kieszeni zmasakrowanego powstańca była taka sama fajka, jaką miał jej syn. Tak więc chciałam zrozumieć powstanie. Chciałam zrozumieć bohaterstwo, samozaparcie, miłość do ojczyzny tych ludzi, którzy przez 63 dni w upale, chłodzie, w kanałach i w ruinach pod nieustannym bombardowaniem i obstrzałem walczyli o Polskę. Bo Powstanie Warszawskie było powstaniem o Polskę. Sama wychowałam się w narodzie sprzedanym w Jałcie, znaczy była Bułgarką. Ale nic nie może się równać ze zdradą sojuszników w stosunku do Polski. Te rzeczy odkrywałam powoli. Powoli uczyłam się, dlaczego pod Monte Cassino kwitną czerwone maki, co oznaczają nazwy Westerplatte, Tobruk, Grunwald, co to jest cud nad Wisłą, co to była odsiecz wiedeńska. W każdym bądź razie moja miłość do Polski zaczęła się od miłości do Warszawy. Mówisz o wydarzeniach historycznych, o bohaterstwie, o tym, co kształtowało patriotyzm wielkich Polaków. Powstanie Warszawskie to ja teraz mówię. Powstanie Warszawskie to był dla ciebie jakiś początek w tej perspektywie. Jakie inne momenty historii wywarły na ciebie taki sam czy podobny wpływ? Nie umiem ich uszeregować, mówi Kominkowa. Podam ci te, które dla mnie są najważniejsze. Obrona Częstochowy, odsiecz wiedeńska, obrona Lwowa, cud nad Wisłą, Westerplatte. Nie chciałabym jednak, byś wyciągał wniosek, że tylko czyny zbrojne były podstawą mojej polskiej formacji. Tych faktów jest bardzo wiele.
Nie sam jednak czyn jako taki kształtuje świadomość narodową. Kształtuje ją krew przelana. Można sparafrazować Orygenesa, który powiedział, że krew męczenników rodzi chrześcijan i powiedzieć, że krew powstańców rodzi Polaków. Wiadomo, że gdy pojawiają się jakiekolwiek problemy polityczne, znajdzie się wielu mocnych, którzy chcą skorzystać na zaistniałej sytuacji. W tym sensie być może i wrogowie Polski starali się zyskać dla siebie co tylko się da. Jednakże te powstania, bo Chomikowa mówi też o powstaniu listopadowym i styczniowym, były moim zdaniem potrzebne nawet za cenę utraty wielu wartościowych ludzi. No i tutaj dwie kwestie. Pierwsza kwestia. Grzegorz Braun mówi, że ostatnio mówił, że no, trzeba by zweryfikować wszystkie fakty związane z obozami koncentracyjnymi na terenie Polski, ustalić wreszcie, ile było tam ofiar, bo liczbę tych ofiar zawyżali Rosjanie i to oni trzymali rękę tutaj na pulsie, na wszystkim, na dokumentach, na dowodach, na zeznaniach wielu świadków, których zmuszali, jak twierdzi Braun, do różnych wypowiedzi. I ci Rosjanie zawyżali tą liczbę ofiar w obozach koncentracyjnych, żeby po pierwsze, no jak najgorszym świetle przedstawić Niemców, a po drugie, żeby ukryć swoje zbrodnie, żeby te zbrodnie jakby zmalały, żeby nie były widoczne w kontekście wielkich zbrodni niemieckich. No i teraz, jeżeli pójdziemy tym tropem w odniesieniu do Powstania Warszawskiego, no to pytanie, skąd wiemy, że było tyle ofiar, że było tyle ofiar wśród ludności cywilnej, że było tyle ofiar wśród żołnierzy. Prawda? To też ustalali Rosjanie i komuniści. No i wszystko wskazuje na to, że też zawyżali tą liczbę ofiar z kilku powodów. Po pierwsze, no chcieli uderzyć w Niemców, po drugie, chcieli uderzyć w Armię Krajową, znaczy pokazać, że jej działania pociągnęły tyle ofiar w ludności cywilnej, a po trzecie chcieli ukryć swoje zbrodnie, ale zbrodnie dokonane na warszawiakach. Da, bo przecież tych warszawiaków oni mordowali już w trakcie powstania, bo byli na Pradze, NKWD się zagnieździło w Otwocku i tam zabijano Polaków. Później, kiedy już Rosjanie weszli do Warszawy, weszli w głąb Polski, no to mordowali i Rosjanie, i ci komuniści polscy, no w cudzysłowie polscy, i NKWD, i UB, i służby specjalne wojskowe. Wiemy, że jeszcze po wojnie funkcjonował KL Warszał, obóz koncentracyjny w centrum Warszawy, który mieścił się na Woli. I nie wiemy do końca, ilu tam zabito Polaków. Wiadomo, że zaraz po wojnie byli tam umieszczani żołnierze AK, warszawscy żołnierze AK i nie tylko warszawscy. I pytanie, czy przypadkiem tych liczb też nie należy zweryfikować, prawda? Czyli mówienie o setkach tysięcy może się okazać być nieporozumieniem. I teraz jeszcze jedna jakby ważna kwestia w tym tekście, który cytowałem. Czytamy dalej, przeczytajmy go cały. Powstanie Warszawskie po wsze czasy niechaj będzie punktem odniesienia, ale nie wzorem. To nie jest wzór do naśladowania. Tworzenie sytuacji, w których cywile tysiącami, dziesiątkami tysięcy, łącznie przecież mowa o setkach, będą padać ofiarą ludobójstwa jak na warszawskiej Woli. Niech to nie będzie wzór, żeby 11-letni chłopcy odgrywali rolę zwiadowców w jakichś akcjach bojowych. Tam wcześniej w tym tekście jest napisane, że mowa o dzieciach, które zginęły, walcząc w powstaniu, walcząc czy będąc właśnie zwiadowcą. Niech dorośli mężczyźni narażają życie, a nie dzieci, nie kobiety, nie starcy. No i teraz z tym się też jakby nie można zgodzić, dlatego że z tej wypowiedzi by mogło wynikać, że walczący, że powstańcy jakoś zmuszali kobiety i dzieci do walki albo się zgadzali na to, żeby kobiety były sanitariuszkami czy łączniczkami. I teraz po pierwsze, to nie było tak, znaczy, bo normalna wojna wygląda w ten sposób, że jest jakiś front. No i teraz tutaj nie było frontu, nie było ciągnięcia dzieci i kobiet na front, bo front był w całej Warszawie. Prawda? Nie wiemy, znaczy ja przynajmniej nie wiem o tych 12, 13, 14-latkach, którzy brali udział w powstaniu. Oczywiście oni sami chcieli.
Pytanie, dlaczego powstańcy się zgadzali? Odpowiedź jest taka, że co te dzieci mogły? Siedzieć w piwnicy i czekać, aż przyjdzie Niemiec i wrzuci granaty, albo wleje benzynę i podpali, albo wywlecze z tej piwnicy i rozstrzela. <coughs> Chcieli pomagać i pomagali. I to jest bohaterstwo, i to jest heroizm, który powinien być dla nas wzorcem. Powinien być wzorcem dla tych przyszłych pokoleń. I teraz tak, tytuł tego programu jest taki: Powstanie Warszawskie, czy powinniśmy je powtórzyć? O co tu chodzi? Znaczy ja odnoszę takie wrażenie, że ta krytyka powstań styczniowego, listopadowego, warszawskiego niesie za sobą takie antypolskie przesłanie, że nie warto wszczynać powstań, że więcej żadnych powstań. No i ja myślę, że świętej pamięci Maria Kominek miała rację, kiedy mówiła: krew bohaterów, polskich bohaterów rodzi Polaków. Na pytanie, co by było z Polską, gdyby nie było tych powstań, czyli jaki byłby stopień wynarodowienia, jaki byłby stopień zapomnienia o polskości, co by się w Polsce działo. I zobaczmy, to mnie boli, przeraża, że to, co się stało w 1989 roku, Okrągły Stół, on miał miejsce pod hasłem niech się nie poleje krew, czyli niech nie będzie powstania. No i co z tego wyszło? Znaczy z wrogami, zbrodniarzami, zdrajcami niby Polacy usiedli przy jednym stole i tak się dogadali, że ci komuniści mieli swojego prezydenta, mieli 65% posłów w parlamencie, że później ich nie ruszono, że sądy ich nie sądziły, że nie było lustracji, że nie było dekomunizacji, ale najgorsze, że PRL pod każdym względem dalej trwa, bo to państwo, w którym żyjemy, jest przedłużeniem PRL-u, ustroju komunistycznego, rozstroju sowieckiego. Krajowa Rada Sądownictwa, o którą wciąż trwa spór, została wymyślona przez Wojciecha Jaruzelskiego. Została wymyślona po to, żeby właśnie w przyszłości chronić komunistów. Została wymyślona po to, żeby w przyszłości komuniści i ich dzieci zawładnęli sądownictwem i nie tylko sądownictwem. Co powinno się zdarzyć w 1989 roku, jak nie wcześniej?
Powinno być powiedziane: komuniści, oddajcie władzę, oddajcie się w nasze ręce, internujemy was, będziecie mieli sprawiedliwe procesy, będzie dekomunizacja. Bo zobaczmy jeszcze jedną rzecz tak na marginesie, że dużo się mówiło o 89 roku o agentach, odsądzało się ich od czci i wiary, mówiło się, że to źli ludzie, zdrajcy i tak dalej. A co z ich mocodawcami? Co z tymi, którzy zrobili z nich agentów? No, o tych się nie mówiło. A ci, co zrobili z nich agentów, to nie była tylko Służba Bezpieczeństwa czy WSW, ale ci komuniści, którzy tymi służbami zarządzali, którzy zarządzali państwem. Także w 89 powinno się powiedzieć: komuniści do widzenia. A gdyby nie chcieli odejść z dnia na dzień, natychmiast, żeby nie niszczyli tych wszystkich dokumentów i tak dalej, no to Polacy powinni zająć wszystkie gmachy użyteczności publicznej, ministerstwa, telewizję i tak dalej, i tak dalej. A gdyby komuniści zaczęli strzelać, to byłoby powstanie, to trzeba by było walczyć. Tylko gdyby wtedy komuniści zaczęli strzelać, to później by im zostało jedno. Musieliby wsiąść w samoloty i uciekać z Polski, prawda? I wtedy nie byłoby dla nich zmiłowania. Ale nawet gdyby zaczęli strzelać, gdyby były ofiary, to Polska by, to by się opłacało, to Polska by inaczej zupełnie wyglądała. Prawda? Przecież pamiętajmy, że to komuniści wprowadzili nas do Unii Europejskiej, że prezydent komunistyczny był przez dwie kadencje, myślę oczywiście o Kwaśniewskim, że SLD rządziło w Polsce, rządzili ci sami, którzy przedtem niszczyli Polskę w PRL-u, że społeczeństwo zostało, znaczy było nadal otumanione, zaczadzone komunizmem, bo jeżeli nikt ich nie potępia, to znaczy, że PRL nie był taki zły, że komuniści nie są tacy źli i tak dalej. Powstanie zmieniłoby los Polski. Byśmy żyli w zupełnie innym kraju i normalnej, niepodległej Polsce. I teraz jest jeszcze jedno istotne pytanie, bo od 89 roku wielu dobrych Polaków, patriotów, katolików wciąż czekało, wciąż marzyło, że wreszcie jakaś polska katolicka prawica przejmie władzę w Polsce i zacznie budować Polskę, która będzie Polską. No i co? I minęło od 89 Tyle lat, 11 plus 25, 36 lat. Jest gorzej niż było i nie widać żadnej szansy, żeby władzę, pełną władzę, taką, która mogłaby zmienić konstytucję, zmienić ustrój państwa, zmienić ustrój finansowy, pogonić te wszystkie koncerny, spowodować, że handlem by się zajmowali Polacy, że Polacy przejęliby wszystkie sektory gospodarki. Tego się nie da zrobić przez mechanizmy demokratyczne, bo te mechanizmy demokratyczne są tak ustawione. I towarzyszą im media, towarzyszy im wciąż obowiązująca ta umowa okrągłego stołu. I najprawdopodobniej Polska odzyska niepodległość, stanie się Polską, prawdziwą Polską w wyniku jakiegoś powstania. <coughs> Prawdopodobnie będzie wyglądać to w ten sposób, że będzie mega kryzys, padnie Unia Europejska, padną Niemcy, padnie Francja, będziemy wolni i będziemy mieli ten ustrój, który mamy, i ten rząd, który mamy, i ten parlament, który mamy. I on będzie próbował dalej kontynuować swoją władzę. I wtedy trzeba by było to zakończyć jednym posunięciem. Inaczej się nie da. Jeżeli na to się zgodzimy, to Polska stanie się, przestanie istnieć, prawda? Tak czy siak. Więc powstanie daje nam siłę. Powstanie daje nam powstania dają nam siłę. Powstania dają nam tożsamość narodową. Powstania są, jak się wydaje, jedyną drogą do wolności. I zobaczmy, nie było powstania w 80 roku, nie było powstania w 89 roku. I co się stało z Polakami? Co się stało z polskim społeczeństwem? Co to za ludzie, którzy głosują na PO, którzy głosują na lewicę, którzy chcieli mieć prezydenta tego, którego wysunęło PO. Co to za ludzie? Znaczy, to nie są wynarodowieni Polacy. Znaczy, czy to jeszcze są Polacy? O czym oni myślą? Jakie mają wartości? Czego chcą? Czy myślą o Polsce? Czy w ogóle wiedzą, co to znaczy Polska i polskość? Czy nie zginęli jako Polacy w wyniku tego, co się działo po 80., po 89, w wyniku tego, że powstania nie było. Dziękuję bardzo.